Za kwadrans będzie godzina dwudziesta, tu Radio Plus, zawsze w rytmie, a przed nami kolejna z cyklu audycji w ramach projektu Pomorski Barometr Zawodowy. Gościem Magdy Kilian jest Andrzej Wojtkiewicz, prezes stoczni remontowej Ship Building w Gdańsku.
Cykl audycji Pomorski Barometr Zawodowy współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. w w w kropka pomorski barometr kropka p l.
Panie prezesie, wiadomo, i małe, i duże firmy, i także stocznia remontowa ceni sobie wykwalifikowanych specjalistów, ale czy tutaj y, można liczyć na szkolenia, na to, żeby tutaj stać się tym wykwalifikowanym specjalistą?
Stocznie normalnie funkcjonujące, tak, potrzebujące fachowców, musiały się dostosować do, do sytuacji, jaką wygenerowała reforma szkolnictwa w Polsce i odejście od szkół zawodowych, redukcja, ogromna redukcja miejsc w technikach, które kształciły ludzi na, na, na poziomie no, szeregowych pracowników, ale fachowców, czy, czy techników, którzy mogliby pełnić funkcje w nadzorze na, na poziomie mistrza, brygadzisty. No, stocznie muszą, czy w ogóle przemysł musi pewnie zapewniać sobie pracowników z takim wykształceniem samodzielnie i wychodząc naprzeciwko temu rzeczywiście prowadzimy różnego rodzaju szkolenia. Staramy się współpracować przede wszystkim z tymi szkołami zawodowymi, które jeszcze funkcjonują. Szkolimy i staramy się zachęcać absolwentów tych szkół do tego, żeby przychodzili tutaj do, do nas do pracy. W Gdańsku są jeszcze szkoły o profilu okrętowym i, i prowadzimy tutaj z nimi współpracę, zapewniając przede wszystkim naukę praktyczną zawodu. No i oczywiście organizujemy tutaj we własnym zakresie szkolnictwo. Jest szkółka, która ma uprawnienia do tego, żeby na przykład szkolić spawaczy i nadawać właściwe uprawnienia spawaczom okrętowym. Rynek pracy wymusza na nas takie działania i, i staramy się do tego dostosowywać, podobnie jak dostosowujemy się do innych reguł, jakie narzuca nam rynek.
A czy można się tutaj przekwalifikować już będąc osobą no, kilka lat istniejącą na rynku pracy?
Można, natomiast jeżeli do tej pory wykonywało się zawód zupełnie niezwiązany z przemysłem ciężkim, to nie ma co ukrywać, że jest to duże wyzwanie, zarówno dla nas, jak i dla potencjalnego zainteresowanego tym pracownika, dlatego że w wielu zawodach związanych z budownictwem okrętowym tak naprawdę trzeba wielu lat pracy, żeby no, nauczyć się tego rzemiosła. Ale podejmujemy takie, takie próby, jeżeli są zainteresowani pracownicy, staramy się to organizować i jeżeli jest wystarczająco duża determinacja ze strony takiego pracownika, to może liczyć na to, że będziemy na pewno próbowali nauczyć go tego zawodu, a potem zapewnić mu pracę.
Stocznia ma się dobrze. Nowe kontrakty, nowe miejsca pracy. W takim razie na czym polega właściwie? Dlaczego jest taki ogólny pogląd, że stocznie upadają?
No powiem pani redaktor szczerze, że to jest wina mediów, <laughs> dlatego że na żółty pasek najlepiej wdrukowuje się dużymi literami, że jest upadłość albo strajk w jakiejś stoczni. Prawda jest taka, że na Wybrzeżu Gdańskim od wielu, wielu lat, cały czas, niezależnie od zamieszania na rynku i różnego rodzaju problemów. Jest wiele firm związanych z przemysłem okrętowym, począwszy od naszej stoczni remontowej Shipbuilding, od Gdańskiej Stoczni Remontowej, firm należących do naszej grupy kapitałowej, ale też firm zupełnie niezwiązanych z nami kapitałowo. Jest wiele przedsiębiorstw, które świetnie sobie radzą. Są przedsiębiorstwa, które produkcję związaną z przemysłem okrętowym eksportują do Chin czy Korei, całkiem dobrze funkcjonując. Wydaje się, że jest odwrotnie. Upadły, upadły bardzo duże stocznie polskie. To jest oczywiście bardzo przykre, natomiast upadły stocznie, które rzeczywiście no, nie mogły znaleźć swojego miejsca na rynku w nowej, w nowej sytuacji, dość dynamicznie zmieniającej się. Nie, nie miały produktu, który mógłby zastąpić dotychczasową produkcję. No takie są nieuniknione prawa, prawa rynku, ale dzisiaj warto jest mówić o tym i pokazywać, że to jest bardzo dynamicznie rozwijająca się znowu branża przemysłowa, zapewniająca wiele miejsc pracy, bo tak jak mówiłem już chyba tylko w naszej stoczni to jest dobrze ponad półtora tysiąca miejsc pracy. Grupa, do której należymy, zatrudnia pięć tysięcy osób w przedsiębiorstwach, które są z nami powiązane. Oprócz nas funkcjonują też, tak jak powiedziałem, firmy, które też zapewniają wiele, wiele miejsc pracy. A to jest przemysł, który wiąże się z bardzo wysokim zaawansowaniem technologicznym, dlatego że warto o tym powiedzieć, dlatego że przemysł okrętowy jest postrzegany, tak jest też pokazywany i kojarzony w związku z tym przez ludzi, którzy nie mają z tym żadnego związku, jako wielkie zakłady, które przetwarzają ogromną ilość stali. A to jest coś, co, co, co jest tylko wycinkiem, małym wycinkiem tego, co tak naprawdę w stoczniach się robi. Stocznie tak naprawdę zarabiają na wyposażaniu tych statków w coraz to bardziej skomplikowane systemy związane z informatyką, z bardzo skomplikowaną technologią materiałową, elektroniką, automatyką i, i wieloma różnego rodzaju no, skomplikowanymi urządzeniami, kosztującymi często olbrzymie pieniądze i śmiało można porównywać zaawansowanie technologiczne z przemysłem lotniczym, o którym najczęściej mówi się dobrze.
Czyli można powiedzieć, że stocznie tak naprawdę tutaj na Wybrzeżu w Polsce mają już kryzys za sobą.
Ja myślę, że firmy, które są prywatne, mają za sobą, dlatego że ktoś, kto angażuje tak duże pieniądze swoje prywatne, najczęściej potrafi o nie zadbać i, i, i bardzo dobrze śledzi to, co, czego wymaga rynek, a oprócz tego stara się zapewniać sobie fachową kadrę, która zna się na tej specyficznej branży i, i, i potrafi się w to zaangażować, ma do tego wszelkie dane, żeby skutecznie tym biznesem zarządzać. Myślę, że wielkim wyzwaniem jest dla Dla drugiej części jak gdyby funkcjonującego cały czas przemysłu okrętowego sprywatyzowanie tych firm, które nie są sprywatyzowane, a po to, ażeby mogły tak naprawdę funkcjonować na zdrowych rynkowych zasadach, powinny, powinny pewnie w jakiejś niedługiej perspektywie no, znaleźć się w rękach prywatnych inwestorów.
Cykl audycji Pomorski Barometr Zawodowy współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. w w w kropka pomorski barometr kropka p l.
A kolejna audycja z tego cyklu już w czwartek, no o tej samej porze.